Chciałoby się dodać czyste, ale każdy rok przynosi jakieś niespodzianki. Moda na niepalenie dociera do nas z pewną opieszałością. Jesteśmy jednak wytrwali i mamy nadzieję, że nadejdzie taki czas, gdy cała społeczność szkolna będzie wolna od nikotyny. Zarówno w tej zwykłych, jak i w elektronicznych papierosach. Zobaczcie, kolejna akcja profilaktyczna za nami. Pamiętajcie, niech nasze płuca będą czyste.